Siemanko, siemanko, tutaj Pablo, kaweczka jak za starych czasów. I lecimy z update'em. To tak, wczoraj tam łapany short na minutówkach na euro. Nie pamiętam już, które to miejsce było. Będę tutaj latał. Jest w sukcesach wrzucony. Także co? Wczorajsza sesja nowojorska, no niestety, weszły newsy, to ja już odpuściłem, nie było za bardzo pozycji i nic nie handlowałem oprócz tej sesji Londyn, czyli od 9 rano. I co teraz? Teraz na euro spodziewam się dojścia do tego punktu i tu będę obserwował na zajęcie pozycji short. Może być jakieś wybicie knotem i spodziewałbym się wybicia tego dołka. Będę obserwował, co tutaj się będzie tworzyć, ale tak jak mówię, trade'a dopiero będę zajmował o godzinie 9 bądź 8:00, a jest 7:36, więc na ten moment nie widzę tutaj żadnego setupu dla mnie, nie widzę setupu, który się po prostu dla mnie rozgrywa i który handluje. Także tutaj czekam. Euro równie dobrze może dojść tutaj do tego punktu, także na ten moment obserwuję. Jeśli będę wchodził w trade'a, to wrzucę na Pablo Setup jak najszybciej to możliwe. Fajnie wygląda DAX wczoraj. Fajny short tutaj wszedł w końcu. Z tego miejsca, które wyznaczałem, bardzo fajnie poszedł. Także jak najbardziej spoko reakcja. Zobaczymy, czy dalej to miejsce będą tutaj bronić. Jak widzę, na razie coś tutaj podpompowuje, więc będziemy obserwować, jak to będzie wyglądać na DAXie. Jeśli będzie potwierdzenie, to ja to będę shortował znowu i tyle. I wtedy shorta będę walił po tutaj 15 863, jeśli chodzi o DAXa. Złoto. Złoto, złoto, złoto. Tutaj newsy, więc rozjechali wszystko, co sobie tutaj rysowałem. I okej. No i dobra. I złoto bym widział w takim przedziale. Na złocie mamy do czynienia ze straszną konsolą. Straszną konsolą. <laughs> Po prostu konsolidacją, więc te zlecenia są zbierane. Jakbym to złoto widział, jak to handlować tutaj, to na pewno zainteresowałbym się strefą tutaj tą i z niej ewentualnie rozgrywał shorta. Tak, to dzisiaj widziałbym raczej odreagowanie w górę. Złoto cały czas broni tutaj trzech poziomów. Cały czas na tych SL-ach wchodzą zlecenia. Także osoba, która wrzuciła tutaj zlecenia, prawdopodobnie chce to wypchać w górę, więc możemy nawet mieć dojście do tej strefy, na którą ja dalej czekam. Ona bardzo fajnie tutaj wygląda i czeka na to, żeby stamtąd była reakcja do dołu. Generalnie chciałbym, żeby złoto wybiło mi ten dołek i zeszło mi do strefy 1960. Tam można byłoby szukać jakichś dłuższych longów na przyłączenie się, takich bardziej pod swing trading, nie takich intraday. Chociaż takie też również można tam złapać, to już zależy tam od waszej metody handlu i tak dalej, ale można tą pozycję po prostu sobie dłużej poprowadzić. Także tak bym widział złoto, bo było w prośbach o analizę. Bitcoin. No, on tutaj kiszkę robi.
Spadek, wzrost, aha, okej, czyli standardowo nie robi nic i cena 30 tysięcy dalej to spycha do dołu. No to co ja mówię, no ja bym czekał na spokojnie, to będzie długo trwało, ale wydaje mi się, że będzie miało to miejsce i ten Bitcoin zrobi te 22 tysiące. Ewentualnie pokręcimy się jeszcze w przedziałach 25. Chciałem po prostu zobaczyć, to są takie dwie ceny, które mnie interesują, 25 oraz 22 400. Bardziej bym był skłonny na 22 400, także wtedy zdecydowałbym się po potwierdzeniu na zakup bitcoina spotowo po prostu. I tyle. I tyle, jeśli o to chodzi. Ethera nie robię, no bo Ether robi to samo co Bitcoin, więc można sobie to dosłownie odwrócić na Ethera. Wszystko zobaczę, jeszcze prośba o analizę, bo tam troszkę tego było. Bardzo przyjemnie to w sumie wygląda na... Przyjemnie. <laughs> No przyjemnie to nie wygląda, no bo się złotówka umacnia do dolara. Ale o co chodzi? No tutaj generalnie cały czas mamy trend spadkowy, także tutaj nie ma zmian. Generalnie USD PLN jest w dobrym miejscu pod odreagowanie, ale no szczerze no nie brałbym, nie ryzykowałbym na to swojej kasy, poczekałbym na cenę 4 złote i 5, no i 6 groszy. I miejsce podażowe, które dla mnie byłoby bardzo fajnym miejscem, to jest cena od 4,34 do 4,70, do 4,47. Także tutaj z tej strefy dopiero bym się decydował na shorta. Taką dam Wam analizę na dłuższy termin, no nie będę tego brał na mniejszym timeframe'ie, no bo to dla mnie bez sensu, nie handluję tego na mniejszych timeframe'ach, także daję taką dłuższą analizę, bardziej pod może spot, jeśli kogoś by to interesowało, ale przy 4, 5 dopiero bym widział zatrzymanie tego. Jest dobre miejsce, dlaczego? Wybity dołek, płynność, bardzo, bardzo dobra strefa w miejscu, gdzie ostatnia osoba wrzucała zlecenia, żeby wypchać cenę właśnie w to miejsce, więc jak najbardziej odreagowanie stąd może pójść. Jest to pozycja wtedy pod trend, więc uwaga i dlatego tego bym nie zagrywał i nie ryzykuję na to swojego kapitału. Ze względu na to, że staram się, żeby moje 20% moich pozycji było na odwrócenie, a nie ich większość, a takie łapanie noży zazwyczaj nie oddaję. Jeszcze była prośba o ropę. Dobra, ja bym ropę widział tak. Podbitka tutaj i dalsze shorty, jeśli o to chodzi. Na ropie szkoda, że nie doszli do tej strefy 85. Wtedy można byłoby się załapać na shorta. Po wybiciu szczytu zebrane zlecenia i mamy reakcję do dołu. Także ja i tak się spodziewam, że cena wróci w tą strefę 85 i stamtąd zobaczymy po prostu wejście zleceń. A tak intraday na handel to jak najbardziej tutaj można sobie poszukać. Longów Od niechcenia można, ale tak jak mówię, dopiero czekałbym na potwierdzenie w tej strefie i dopiero to przyhandlował do dołu. Tutaj też czekałbym, aż coś się zbuduje i dopiero rozegrał to do góry ewentualnie. Tak to widzę tutaj. Czekałbym na wybicie tego szczytku, zebranie zleceń i stąd zagranie pod reakcję właśnie na ropie do dołu. Nasdaqa sobie akurat wczoraj analizowałem, bo Nasdaq jest w prośbach. I tak, na Nasdaqu czekałem na tą strefę. Zabrakło, szkoda, bo stąd chciałem grać longi i chciałem grać longi właśnie do tej strefy i czekałbym na 13 400 na Nasdaqu. Tutaj może być teraz cofka, jeśli nie będzie trendowego wybicia szczytów, no to prawdopodobnie pójdzie jakaś redystrybucja i możemy zobaczyć Nasdaqa po niższych cenach, dajmy na to 12 300, ale na ten moment nie ma na to sygnału, trzeba poczekać i ja bym czekał na tą strefę tutaj i tutaj spodziewałbym się uderzenia jakichś shortów, jakiejś korekty do złapania i dalszy trend w górę, no bo Nasdaq jest w tym momencie w trendzie wzrostowym, także tak to widzę, jeśli o to chodzi. Mówię o średnim terminie. Dobra. Czyli Nasdaq zrobiony, no nie mam co tu pierdolić więcej, no nie będę wam opowiadał o analizie, że tutaj jest kurwa trójkącik, nie wiem, zebra w paski, tylko mówię wam, gdzie są miejsca, w których prawdopodobnie te zlecenia mogą wejść i tyle, nie skupiam się tutaj na pierdoleniu <laughs> jakimś. Dobra, i jeszcze prośba była o Litecoina. Tego to nie robiłem, łohoho. Tutaj może być porysowane coś, a nie, nic nie ma. Dobra, zobaczymy sobie, co tu w trawie piszczy. Ok, Litecoina zrobię generalnie z interwału dniowego na dłuższy termin, ze względu, że niska płynność jest na tym rynku i raczej nikt tutaj się nie bawi w jakiś handel intraday na Litecoinie, przynajmniej tak mi się wydaje. Jeśli się mylę, no to sorry, ale porobię wam potem takie analizy. Po prostu musicie mi dać feedback w komentarzach, bo nie wiem, czy to robicie, ogólnie bym tego nie polecał. Także co, na Litecoinie czekałbym na powrót do ceny 100 dolarów i stąd mogą uderzyć shorty do 72. Generalnie zainteresowałbym się tym przy cenie 73,5 do 65 dolarów, jeśli ma być dalej trend wzrostowy utrzymany. Pamiętajmy o tym, jaki mam scenariusz na Bitcoinie. Jeśli na Bitcoinie wydarzy się to, co mówiłem, to na Litecoinie wydarzy się dosłownie to samo, tylko że w większym stopniu i więcej procent po prostu spadku wykona Litecoin, tak jak jest to zawsze z altcoinami. Także dobra, jeszcze były chyba dwie prośby na YouTubie o właśnie krypto i był to chyba Atom USDT. Jeszcze spojrzę, żeby tam nie przekręcić i zrobić wszystko. Dobra, tutaj osoba prosiła o Gala i Atom. I Atom, pamiętam, że handlowało się to spoko, więc sobie lukniemy, jak to wygląda. Dobra, cięcie i tam, żeby nie trwało to za długo. Dobra, i Atoma dam tak na dwa terminy, na bardziej średni termin. To tak, generalnie cały czas po wykresie Atomu widzę to, że ktoś wrzuca zlecenia i sprzedaje coraz taniej, równa się zarabia na tym. Osoba dalej sprowadza ten rynek do niższych cen, więc prawdopodobnie chce doprowadzić go do jakiejś ceny, która będzie niżej. No, co mi się nie podoba, to to, że mamy wybicie dołka, Tak? Czyli znowu wrzucenie zleceń w miejscu, gdzie osoby mają stop lossy, czyli zebranie ich wolumenu i wykorzystanie tego do ruchu, w tym przypadku korekcyjnego. Więc co to dla mnie oznacza? Dla mnie to oznacza tylko jedną intencję. Albo osoba chce podbić cenę, żeby dalej sprzedawać coraz taniej, bo jeśli sprzedaje coraz taniej, to na tym zarabia, zrozumcie to. Ona nie chce sprzedawać coraz drożej, bo jeśli shortujemy rynek i sprzedajemy coraz drożej, to tracimy, gridujemy. Nie ma to po prostu sensu. Dokładamy do zyskownych pozycji, nie do straconych. Tak samo jak cena spada, a ty kupujesz coraz taniej, to jesteś idiotą, <laughs> że tak powiem, a nie biznesmenem. Nie chodzi o to, żeby dokładać do biznesu, tylko na nim zarabiać, prawda? I eksponować zyski, nie straty. To tak, co bym się spodziewał na atomie? Wybicie tutaj tych zleceń i dojście do tej strefy, przynajmniej na przykład z połówki tej strefy zareagowanie i kontynuacja trendu nawet do 9 dolarów, jeśli Bitcoin będzie robił korektę. Jak Bitcoin teraz konsoliduje, mamy popis na altcoinach, które mogą robić korekty. Więc mamy confluence na to, że cena może tu dojść i dokonać spadku. Jednak co mi się nie podoba? To, że ten ruch, te szczyty nie są coraz dalej od siebie, tak jak było tutaj. Widzicie, jaki ten dystans między tymi szczytami był? On się tutaj już zawęża. To mi się nie podoba i to mi znaczy, że ta podaż, która tutaj jest, zaczyna być coraz słabsza. Więc co możemy zobaczyć na atomie w przypadku wybicia tej strefy, to dojście do nawet 13, zebranie całej kasy na rynku, która tutaj jest i dopiero wykonanie spadku. Tak bym widział to, jeśli chodzi o atom. Także myślę, że tyle. No co powiedziałem, tutaj parę też wplotłem takich patrzenia mojego na rynek. Myślę, że to też ma jakąś wartość fajną. Jeśli nie, no to nie będę tak robił. Ale dobra. I gala. I to jest coś, czego nawet bym nie dotykał w tym momencie. Chociaż dobra. I dla mnie sytuacja na gali jest bardzo niejasna, więc w ogóle bym na to nie kładł swojej kasy, jeśli miałbym decydować. I dla mnie ja bym czekał dopiero na zejście, wybicie tego dołka i zaliczenie strefy 0,345 do 0,2992. I tutaj dopiero szukałbym potwierdzenia na to, żeby zająć pozycję w górę i to też tak niechętnie. Wtedy cel byłoby wybicie tego szczytu. Jednak gala generalnie dla mnie zrobiła to, co miała zrobić. Ona została zepchana na sam dół, została wypchana, doszła do miejsca, gdzie ostatnia osoba wrzucała duże zlecenia na to, żeby spowodować taki spadek i znowu zostaje gaszona. Więc dla mnie, jeśli tutaj będzie potwierdzenie, ok, longi jak najbardziej, wtedy potem szczyt. Jednak jeśli nie będzie potwierdzenia, to ja bym tą galę widział na 0,25 centa. Tak to widzę, jeśli chodzi o galę. I tyle. Czym jest potwierdzenie? Potwierdzeń macie dużo, bo pewnie będzie pytań. Czy to zmiana struktury, czy to jakiś sygnał, którego używacie świecowego. No każdy używa innego. Niektórzy używają wskaźników i tak dalej. Jakich ja używam, to informuję na grupie. Tam uczę swojej metodologii, także jeśli ktoś jest zainteresowany, to oczywiście zapraszam. Link macie w opisie. I co? To był cały przegląd na dzisiaj, 12 minut. Dziękuję Wam za oglądanie. Mówi dla Was Pablo i pozdrawiam wszystkich serdecznie.